No i dzień dobry dla widza, dzień dobry dla widzki, kłaniam się czule, bo sobie kule. Witam na następnym odcinku C S G O Skinsa. A jak C S G O Skins, to przypomnę z kodem Pisicela dwa złote i dziesięć groszy i plus dziesięć procent do doładowania. I ja dzisiaj na tą specjalną okazję można powiedzieć, że nawet sobie włosy ułożyłem, człowieku, także pamiętaj, mój kochany i moja kochana, trading w opisie waszego kanału to jest podstawa, to po pierwsze. Po drugie, łapka w górę i komentarz, bo Janusz losuje z komentarzy skinki. Tak, to prawda. Losujemy z komentarzy skinki. Zanim przejdziemy, rozumiesz, do właściwej treści, to ja wam przypomnę, że ładując, jak masz piętnastaka, jak najbardziej, jak masz piętnastaka, ładujesz sobie z kodem Pisicela czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć i masz szansę przy doładowaniu otrzymać trzy skinki. Print Streamka, rozumiesz, który jest wart tysiąc dwieście dwadzieścia dwa złote, do tego Broken Fang Glowsy za sześćset osiemdziesiąt dziewięć złotych i A K czterdzieści siedem Redline. Tak, to prawda. Logo McDonalda jest widoczne, podoba mi się to. Wąs, rozumiesz, jest delikatnie rozczesany, zaczesany, więc również jest. No i co? Jeśli chciałbyś większy kawałek tortu, to również przypomnę dla widza i dla widzki, normalnie po bożemu cztery i pół dyszki, jeśli masz wolnych środków, oczywiście z kodem Pisicela i masz szansę na zgarnięcie M dziewięć Bayoneta Doppler Face'a dwójeczkę. No jak to szybko na szybko policzysz, to tutaj jest naprawdę worek pieniędzy do zgarnięcia. Baw się, korzystaj jak najbardziej. Przypomnę również, że nadal trwa event Heart Beats, Heart Breaks, w którym, rozumiesz, zbierasz sobie punkciki. Punkciki możesz sobie przede wszystkim wziąć udział w konkurencji Król Wzgórza. Możesz sobie również ustrzelić skinka, jeśli jesteś zadowolony ze swojego życia i będziesz, rozumiesz, strzelał do bombonierek. No i możesz również sobie te punkciki wymienić. siedem, osiem, poczekaj, siedem, osiem, o Jezus, poczekaj, siedem, osiem, sześć, dwa, siedem, cztery. Za dużo. Ale zrobimy tak. I teraz zrobimy tak. I zrobimy tak. Proszę bardzo. Gamma Doppler Face jedyneczka Minimal Wear. Pozdro. Dziękuję, pozdrawiam. Dziękuję ślicznie. No i co? Polecimy. Polecimy sobie normalnie po bożemu skrzynki eventowe, bo one są fajniutkie. One są eleganciutkie, elegancko po bożemu. Daj no te wajsiki, człowieku, za osiemdziesiąt tysięcy mnie nie denerwuj te. Daj no to. Zwrotkę mamy, dwadzieścia dwa koła, piętnaście tysięcy zainwestowałem, dwadzieścia dwa zwrotki, jest, jest pięknie, jest cudownie, jest elegancko. W ogóle myślę, żeby jakąś ramkę wokół tej kamerki dać, żeby to było tak luźnie. Tak, wiesz o co chodzi? No. Trochę mnie y, delikatnie można powiedzieć jebie, ale to spokojnie, wajsiki, fejdziki, poczekaj. trzydzieści cztery koła, to jest i tak bardzo dobry pieniądz, bardzo dobry pieniądz, ale to jeszcze nie są te fejdziki, na które, rozumiesz, polujemy. To jeszcze nie jest to, jeszcze nie jest to. Za chwilę, rozumiesz, wypłacę dla was skinka.
Co by było, co by wam się, rozumiesz, dobrze żyło. No, można powiedzieć nawet takiego gloszka za cztery stówki nie przyjąłbyś? Oczywiście, żebyś przyjął. Nawet jak nie grasz, to ze skina możesz sprzedać, a pieniądze możesz sobie zrobić z nimi co tylko ci się podoba, tak? Tak, zaczynałem z dwoma stówkami, dwieście pięć tysięcy mam. Jedziemy dalej. Czekamy tylko i wyłącznie na wajsiki, rozumiesz, za osiemdziesiąt tysięcy i dej, Panie Boże, że teraz wejdzie sto sześćdziesiąt koła, ty. Patrz to! czterdzieści cztery tysiące, prawie, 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 prawie. dwieście trzydzieści cztery koła. Jedziemy dalej. W imię Ojca, Syna, Ducha Świętego, amen. Matko C S G O Skinowsko z kodem Pisicela dwa złote i dziesięć groszy i plus dziesięć procent do doładowania. Ładnie to dzisiaj idzie. dwieście trzydzieści sześć tysięcy. Bardzo ładnie to dzisiaj idzie. Aż wezmę, rozumiesz sobie, buszka pokoju. Będzie. Dzisiaj w ogóle smak yy, miód z melonem, ty. Bardzo w porządku, bardzo elegancki, bardzo słodziutki, tak jak ja. No. Dobra, yy, tu nie będzie nic, wychodzimy stąd, bo już powoli tracimy. Wychodzimy stąd i tak już jesteśmy zarobieni, więc na spokojnie. I jedziemy batelki. Batelki, mój kochanie, pięćset dwadzieścia pięć złotych z Nedem. Nedzik, Nedzik. Przede wszystkim musisz wyśmiać przeciwnika swojego, żeby czuł respekt. No i jadymy. jeden zero dla Neda niestety. jeden zero dla Neda. siedemdziesiąt jeden złotych kontra y, czterdzieści osiem. Tu raczej będzie dla mnie. sto trzydzieści dziewięć złotych bardzo ładnie dało. Bardzo ładnie dało. Również tu jest dla mnie, bo rozumiesz, Kill Confirmed jest bardzo drogim skinem. dwieście dziewięćdziesiąt osiem złotych kosztuje. I tu też jest raczej dla mnie. pięćset trzydzieści osiem złotych. Łącznie dziewięćset trzydzieści cztery złote. Ile ja mam punktów? trzy miliony punktów, a za pięć milionów punktów jest Gamma Doppler Face trójeczka, rozumiesz, Butterfly. Rozdawałem go kiedyś ogólnie. Rozdawałem go. Bardzo fajny, bardzo fajny skinek. Ja ogólnie lubię motylki, także no. Yy, daj no tego, ametysta, daj no ametysta, ze dwa razy zakręcimy, rozumiesz? I będzie dobrze. Oj, Dopplerek Safajerek, on jest wart siedem dyszek. Będzie co? siedemdziesiąt jeden tysięcy sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Pozdro, dziękuję. Fajnie, jest elegancko. siedemdziesiąt osiem tysięcy zwrotki. To już mamy dwieście siedemdziesiąt sześć tysięcy. Dobra, jedziemy dalej, jedziemy dalej. Pamiętaj, widzu i widzko, łapka w górę, komentarz, trailing w opisie waszego kanału. I pamiętajcie, że my te skiny losujemy na żywo, na Kiku, kick kropka com ukośnik Pisicela R P. Tutaj wam się wyświetli taki ładny paseczek, gdzie możesz mnie znaleźć. Jadymy, jadymy, jadymy. Następny, pamiętaj, uśmiech to jest podstawa, ale też taki prześmiewczy musi być. Musi być taki prześmiewczy. jeden zero, rozumiesz, dla Froxy. jeden zero dla Froxy. Jedziemy dalej. W ogóle to by trzeba, o, bo się ciepło robi w ogóle, bardzo ciepło jest ostatnimi czasy. To, to jest dobry znak. To jest bardzo dobry znak, bardzo dobry znak. siedemdziesiąt siedem złotych kontra sześćdziesiąt osiem złotych.
No dobra, no dobra. To jest raczej dla mnie, to jest raczej dla mnie. Batelka ładnie się zwróciła. trzysta sześćdziesiąt pięć. Pięknie, pięknie, cudownie, elegancko. Mamy battle za trzysta, no ale niestety mi uciekła. No to mamy jeszcze battle za dwieście pięćdziesiąt cztery. Z Ależem, Ależem, witam. Witam, dzień dobry, cześć i czołem. To jest dla mnie, to jest... O, to jednak nie jest dla mnie, dobra, pomyliłem się. Pomyliłem się, a może ja wam po prostu skina rozdam do C S A, ty, ale tej postaci, bo jeszcze tego chyba wam nie rozdawałem. Jeszcze chyba tego wam nie rozdawałem. Pamiętajcie, łapka w górę, komentarz, trading w opisie waszego kanału, ale to dało, ty! Dało to, ładnie to dało. Ładnie to się zwróciło, ty. siedemset jedenaście złotych. siedemset jedenaście złotych. Pięknie, dwieście pięćdziesiąt pięć tysięcy mamy. dwieście pięćdziesiąt pięć tysięcy mamy i teraz tak. Z racji, że mamy jeszcze eventa, no to pa, trzeba go zaszokować dwa razy z prądem. Raz nie oddało, drugi raz nie oddało, to do trzech razy sztuka. I witam serdecznie Glowsy dziewięćdziesiąt dwa tysiące, ty! No i na to polowałem, na to właśnie polowałem. Witam, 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 witam. Witam, witam, trzysta cztery tysiące. No to skoro jest trzysta cztery tysiące i tak dobrze idzie, no to czas, rozumiesz, e, delikatnie podkręcić tempo. Delikatnie, rozumiesz, trzeba przypierdolić, można by powiedzieć. Dlatego damy sobie lunarka, taką dyszkę. Damy sobie również Love Straka Case'a, takie pięć. I na sam koniec GameStone'a następne pięć. To nie jest szaredzik, to jest bitwa za sto dwadzieścia sześć tysięcy dziewięćset czterdzieści sześć złotych. Jest to pojebane, jest to pojebane, ale w imię Ojca, Syna, Ducha Świętego, Matko Bosko C S K Skinowska, zrób mi piękny, cudowny odcinek. E, damy tak. Damy Rosso, bo Natanka mamy, damy Adriana i na samym końcu damy Kasprzykozę. Niech jedzie, niech jedzie, dej mi, proszę cię, dej mi, proszę cię, kurwa, proszę cię. No, jeden zero już jest, do widzenia, do widzenia. Jedziemy dalej. Co tu może polecieć najlepszego? Sportowe glowsy Omega. Dobrze, dobrze, dobrze. Chłopaki mają po siedem, po pięć koła, człowieku, ja mam trzysta złotych. Dobra, fajnie. No, Adrianek już następne cztery osiemset. Idzie coraz lepiej ogólnie. Coraz lepiej idzie, czyli normalnie po Bożemu y, mój, moje, moje, moje zaplecze, rozumiesz, szczęścia właśnie w tym momencie się kończy. Tak mi się wydaje. Mm. Pokojowy duszek, jedziemy dalej te. Jedziemy dalej. Adrianek mocno wystrzelił, szesnaście koła, niedobrze. Isamu siedemset, Rosso osiem pięćset Isamu y, dwanaście koła. Boże kochany, ja mam dwa dwieście, rozumiesz temat? Czujesz temat, nie? Czujesz temat. Czujesz temacik, kurwa, jaki jestem ładny dzisiaj, ja pierdolę, ty. Daj ta spokój, daj coś do starego w końcu. Proszę cię.
Ja to muszę nadgonić. By te sportowe glowsy wajsy dało, to by było pięknie, no ale na chwilę obecną to się nie zapowiada. sto dwadzieścia sześć tysięcy batelka. sto dwadzieścia sześć tysięcy batelka. jedenaście koła mam, dwadzieścia dwa koła ma, rozumiesz, Adrian Isamu ma osiemnaście koła. osiemnaście koła również Janusz. Poczekaj, bo gonimy powolutku. Powolutku, rozumiesz, gonimy, ale Adrian się oddala. Adrian się oddala niedobrze, bardzo niedobrze, bardzo niedobrze. Bardzo niedobrze. Następny fejdzik, dwadzieścia sześć tysięcy, cztery koła tracimy. Daj Panie Boże, żeby te wajsy przyjebało. No wajsy to są mój samo. sto jedenaście tysięcy, ja pierdolę. Ludzie, ale poczekaj, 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 poczekaj. dziewięćdziesiąt osiem tysięcy jest u Janusza. Błagam, ja pierdolę, błagam. Błagam, błagam. sto dwadzieścia dwa tysiące u Adriana. sto sześć tysięcy, to jesteśmy w stanie to zrobić. Jesteśmy w stanie to zrobić. sto czterdzieści trzy koła u Isamu. Nie jesteśmy w stanie tego zrobić. Nie jesteśmy w stanie już tego zrobić. Chociaż jakby teraz poleciał Butterfly, rozumiesz, Doppler Emeraldzik, byłoby zajebiście. No nie poleci. Kurwa, no nie poleci ty. pięćset czterdzieści osiem tysięcy do Rosso, trzysta dwadzieścia tysięcy punktów. Nie róbcie tak, moi kochani. Z głową grajcie. Przede wszystkim pamiętajcie, że oferta skierowana dla osób e, pełnoletnich. Pamiętajcie również z kodem Pisicela dwa złote i dziesięć groszy i plus dziesięć procent do doładowania. Yy, no nie zrobimy tak, że my się dzisiaj wyzerujemy, to na pewno nie. To na pewno nie, dlatego Love Straka potrzebujemy, żeby troszkę tu nam poleciało. W ogóle ostatnio wypłaciłem fejda, bardzo spoko, bardzo elegancko. Yy, no jedziemy dalej, proszę cię, ze dwa razy te sportowe glowsy będzie, będzie i będzie, będzie. I będzie, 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 normalnie będzie, będzie. Nie będzie, no nie będzie ty, no nie będzie. sto czterdzieści pięć tysięcy mi zostało ty. sto czterdzieści pięć koła mi zostało, a po co ja poszedłem kurwa dalej, po co? Po co? Mogłem, rozumiesz, zostawić tak jak jest. Już byłem zarobiony, już było na plusik, już było wszystko fajnie. Oj, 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 tu trzeba z prądem, tu trzeba ze trzy razy z prądem. Raz, dobra, na zero, dwa, na minus i teraz. Ni chuja, ni chuja, moi widzowie, koniec szczęścia, koniec szczęścia, moje szczęście właśnie się w tym momencie skończyło. Dlatego jeszcze jedną batelkę sobie cykniemy, tysiąc dwieście sześćdziesiąt, dwadzieścia skrzynek z Pawaku. Z Pawaku dwadzieścia skrzynek, ty rozumiesz temat? dwadzieścia bożych skrzynek, no dobra. No dobra, no dobra, niech będzie. W elegantach Prinsik za dwanaście koła, rozumiesz temat? Prinsik za dwanaście koła se leci. Ja wam zaraz wypłacę skinka. Dostaniecie tego gloczka od Janusza, także yy, pilnujcie tego wszystkiego. Jak najbardziej łapka w górę, komentarz, trading w opisie waszego kanału, bo to jest bardzo ważne. To jest bardzo ważne, żebyście mieli, moi kochani. Yy, no bo nie ukrywam, to są darmowe pieniądze dla was. No i przypomnę, Z kodem Pisicela dwa złote i dziesięć groszy i plus dziesięć procent do doładowania. Jest to fajne, jest to eleganckie, jest po bożemu. Wpłacając sobie piętnastaka wolnych środków, jeśli takie masz, masz szansę na trzy skiny przy odbiorze. Normalnie po bożemu y, mieli się, mieli, mieli, cała ośka zapierdala i skin może być twój. Jest tam print stream, są tam rękawiczki, jest również redline. No i jak masz wolne cztery i pół dyszki, to przypomnę, że możesz sobie również, e, e, że tak powiem, liczyć przy doładowaniu na wypłatę Dopplera Face'a dwójeczki, który jest na chwilę obecną wart sześć i pół tysiąca złotych. Wszystko w opisie, tam jest link, jest elegancko, wszystko jest dobrze, chłopaki dobrze robią, a ja o trzy stówy przegrywam te. No ja o trzy stówy przegrywam, miałem dwieście koła, mam dziewięćdziesiąt tysięcy, jestem pierdolonym przegrywem, ty, jestem pierdolonym przegrywem. No ale co zrobisz, jak nic nie zrobisz? Buta nie zjesz. Buta nie zjesz, no nie zjesz, po prostu nie zjesz. Tak musi być. Po prostu tak musi być. I na Kika zapraszam. kick kropka tv ukośnik Pisicela R P. Yy, live codziennie od osiemnastej trzydzieści. Czasem się może spóźnię, czasem się może nie spóźnię. Na razie wszystko jest w porządku. Lecę z harmonogramem, jest elegancko. Czy ja go wyprzedzę w końcu? No nie wyprzedzę. Cztery dychy mi brakuje te. Normalnie po Bożemu brakuje mi cztery dychy, no ale jak mu cały czas będzie Mecha Industries lecieć, no to nic z tego nie będzie. Nic z tego nie będzie. Tu nic z tej batelki już nie będzie, tak mi się wydaje. Yy, dwie stówki do niego tracę. No nie wiem, co by tu musiało spaść, żebym ja wygrał, ale raczej nie ma takiej możliwości. Przegrywamy. Przegrywamy dwa tysiące trzysta sześćdziesiąt jeden. Ja wypłacam wam skina. Normalnie po Bożemu daj Panie Boże, żeby był. No i co? Utworzono zlecenie wypłaty, skinek leci, skinek czeka, a wy łapka w górę, komentarz. No i widzimy się w następnym odcinku. Na!